Mam żyje, ma, to jest I ma że to Masz, już, o, filmie. A <grym> wie co? Ej, kiedyś film to co? To macie film, kurwa. If you were freedom fighter A shot if you were true soldier Now that's your way back to Zion Now dance your way back to Zion I'll put it down for your love Tied to my feet. Oh, oh that's beautiful. God. Biskup nas zapierdoli. Parę słów do ojca prowadzącego. Dzień dobry ojciec prowadzący. Ja jestem tutaj mistrzem tego, tutaj o to młodzieńca ja go wszystkiego nauczyłem. Ostatnio kradliśmy palety z Zakertura, dziękuję. Biskup cię zapierdoli. w wieki wieków Nie Jeeja kurwa!